Cześć, z tej strony Rasen i witam na moim pulpicie, bardzo fajnym. Ale dzisiaj przedstawię Wam, jak ustawić myszkę do OSU. Opiszę też pierwsze porady, jak zacząć właśnie taką grę, ale zacznijmy lepiej od myszki. Tak więc klikamy na start, panel sterowania, mysz, opcja wskaźnika i to już zależy od DPI waszej myszki. Ja mam myszkę aktualnie, którą używa 800 DPI, więc sobie pozwoliłem na fulla. Zwiększacie precyzję, bo jak nie zwiększycie, to trochę tak dziwnie w OSU się będzie grało. No już gorzej. No właśnie, <laughs> nawet trafić nie mogę tutaj. Więc klikamy tak, tutaj nic nie zmieniamy. Dajemy zastosuj i OK. Tak więc teraz małe cięcie i przechodzimy do OSU. Ok, więc znajdujemy się w OSU i przedstawię Wam, jak ustawić myszkę w OSU. Więc tam opcje, sterowanie i najlepiej ustawić na 1000 DPI. Ale ja już mówię, że to zależnie od waszej myszki. Ogólnie miałbym tu 800 DPI, ale skoro ustawiłem na Windowsie maksymalną szybkość myszki, to tutaj też radzę mieć 1000 DPI, tak jakbyśmy grali na tablecie. I naprawdę takie ustawienie, powiedzmy, że czujemy się, jakbyśmy grali na tablecie, bo te jumpy między kółkami to lecą bardzo szybko, spinnery też. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie się trudzić na standardowych ustawieniach, ale nie polecam. Polecam także ustawić sobie klikanie na S, D. Dlaczego? Ponieważ możecie rękę sobie ułożyć wygodnie i łatwo klikać. No, to tyle. Możecie mieć na Z i X, ale to później jakby nasze palce nie są wyprostowane i trochę nam utrudnia. A lepiej by wyprostowane te palce, że tak to powiem. I ogólnie się tutaj chodzi głównie o wygodę. Tutaj tajko i tak tam to się nie patrzcie. Ale właśnie tutaj chodzi tylko o wygodę, jeżeli chodzi o te przyciski. Jak zwiększyć wydajność w OSU? A więc wydajność w OSU to grafika. Wyłączamy wszystko. Wszystko, co jest nam niepotrzebne. Włączamy DirectX, limit klatek, bez limitu. Możecie ustawić 120, ale nie radzę. Co tutaj jeszcze? Możecie sobie dla picu pokaźnik wskaźnik FPS-u. Radzę grać na trybie pełnoekranowym, bo tak jest najlepiej. Co my tu mamy? Pozycja paska to jak chcecie. Ja mam prawy górny róg pasek, że leci mi taki pasek. Tu już mamy typ licznika.
Dobra. Głośność. Żeby jak najlepiej czuć hit soundy, czyli dźwięk przy trafieniu, to efekty najlepiej na full, ogólną tak zniżyć, a muzykę do połowy. A później miśki. Muzykę nie zmieniamy nic, ma być 0 ms. Bo jak zmienimy, to wiadomo, że możemy tam klikać inaczej. Ale dajemy na 0. No. No, 0. Teraz muszę trafić. Z dobrymi graczami. I jest aktualizacja Osu. Kolejna. To było raczej na tyle. Myślę, że w kolejnym odcinku, jeżeli się takowy jawi, piszę coś więcej na temat Osu. Tak więc mówię dla was Rasen, a ja się z wami żegnam. Cześć.